Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj drapiemy zdrapeczki kolejny raz holenderskie. Dajemy im trzecią szansę. Wkład na 8 zdrapek 52 euro. I zaczynamy. Proszę o subskrypcję i łapki. Szukamy numerków. Zdrapeczka za 2 euro. 57 szukamy. Mamy 50, 28, 46 i 56. No obok. I nic więcej. Zdrapeczka za 2 euro. Nie dała nic. Tu także szukamy numerków. Ułoży się linia w tą stronę albo w tą stronę. To mamy wygraną. Zaczynamy. 40. Nie ma. No ładnie się zaczyna. 16. Nie ma. 37. Jest. 40, 64. Nie, nie ma. 46 jest. 2 jest. 57 jest. 8 jest. 33. Także jest. O, brakują dwa numerki. 62 także jest. O, brakuje 1. 3. Nie ma. 63 jest. 6 nie ma. 36 nie ma. 7 nie ma. 19 jest. 38 jest. No, zostały nam 3. 18 jest. 29 nie ma. No i ostatnia 59. No niestety nic nie dała.
Linię. Szukamy symboli. Ułożyć linia tu lub tu. Mamy wygraną. Jakiś znaczek. Jest. Wózek ze złotem. Są dwa. Diamant jest. Flaga jest. Lampa jest. Dynamit jest. Kamizelka jest. Podkowa. Jeden raz, drugi raz. Tor jest. Nie widzę tego symbolu. Nie ma. A, jest. Safe. Lupa też jest. Buty są. No ciekawe, czy coś wyjdzie. Okulary. Jest ognisko. Jeszcze dwa symbole. Łopata jest. No tak się ładnie ułożyło. Ciekawe, czy coś będzie. Worek.
No niestety nie ułożyła się żadna linia. Szkoda. Statki. Drapiemy symbole dokładnie. I jak wyjdzie, któryś z tych się ułoży, sprawdzimy wygraną. C1, C4, F6, F3, B4, A5, G4, C7, D1, D4, E6, F5, G5, D6, A7. Mamy wygraną. Ster nam się pokazał. Super. Później odsłonimy, co tam jest. Może jeszcze coś się nam ułoży. Mamy kolejny symbol. Ułoży nam się chyba łopata. <laughs> Czy to saperka? Nie, niestety jeszcze potrzebujemy A4. Myślałam, że to jest do końca. C2, B6, D5, A6 i ostatni symbol G6.
Ale super, mamy ster. Sprawdzimy teraz? To sprawdzamy. 5 euro, czyli zdrapeczka się wróciła. Świetnie. Kolejną zdrapeczkę mamy za 10 euro. Podobna do polskiej. Musimy mieć trzy takie same symbole, żeby była wygrana. Zaczynamy. Niestety, trzecia, czwarta, piąta linia, szósta, siódma, ósma, dziewiąta. Nie ma, nie ma, nie ma. Trzy ostatnie. O, świetnie. Mamy wygraną. Trzy takie same symbole. No to fajnie. Oby chociaż się dyszka wróciła. Sprawdzamy. 10 euro. No świetnie. Udało się. Jeszcze raz coś a la bingo. Spróbujemy. Czy nam się linie jakieś ułożą? Zaczynamy. 32. Może tym razem będzie lepiej. Nie ma. 53. Jest. 40. Jest. Czwóreczka też jest. 36. No nie ma. 31. Nie ma. 23. Jest. 44. Jest.
33 jest. 63. Nie ma. 13 jest. O, brakuje nam tutaj 59. 18. Nie ma. Jest 57. Też nie ma. 7. Nie ma. 1 jest. 2. Nie ma. 37 jest. I ostatnie trzy symbole. 35 jest. 65 jest. No i brakowało było 18, 51 lub 59. Czy będzie? Jest. 51. Udało się. Mamy linię. 51 pasuje. 33 też. 1 też. 13, 65 jest. I 44. No świetnie. No to sprawdzamy. No i się nam wróciło 5 euro. Świetnie. Bardzo fajnie. Teraz mamy zdrapeczkę za 10 euro. Tu jest do wygrania 50 euro, 100 euro albo 0. Nie ma jakichś głównych, wielkich wygranych. Szukamy numerków. Jak znajdziemy, będzie wygrana. Mamy 52, 20, 29, 13 i 31. No to sprawdźmy. 47 nie ma. 53 nie ma, obok. 23 nie ma. 43 nie ma. 11 nie ma. 48 nie ma. 55 nie ma. 57 nie ma. 19 nie ma. Jest obok. 27 nie ma. 51 nie ma. Mamy 52, 56, 18, 26 nie ma. 33 także. 17 nie ma. 49 nie ma. 42 nie ma. 58 nie ma. Nie ma. No i ostatnia linia.
Ma. Nie ma. Nie ma. I ostatni znak. Nie ma. Niestety, pusta zdrapeczka. Ostatnia zdrapka. Szukamy takich samych numerków. Jest możliwość mnożnika od 2 do 50 razy. Zobaczymy nasze numerki. Wysokie. O. No to sprawdzamy. Nie ma oboczek. Nie ma. Nie ma. Także nie ma. I ostatnie dwie linie. Mamy oboki. I ostatnie. No niestety, nie udało się. Nasz wkład było 52 euro. Wygraliśmy 5, 15, 20, czyli 52 euro żeśmy włożyli, a wygraliśmy 20. Nieźle, prawie połowa. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do kolejnego zdrapingu. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Proszę o łapeczki i subskrypcję. Do zobaczenia.